Proszę, proszę. Ciche podejście z forsą na poziomie trudnym. Ważny zawodnik. Generalnie hostem jest ten cały koleś 260 100 Dawid. Ciekawe w ogóle jest, czemu taki nick akurat wyszedł, ale dobra. Jeżeli chodzi o ten błąd, to naprawdę nie mam pojęcia, czemu to bił już. Pięknie. Się zrespił prawdopodobnie na tym salonie tam gdzieś tam najdalej. No dobra, wiecie, to akurat nie jest jakby bardzo poważny błąd, bo wiadomo, auto co można znaleźć, one nie są do niczego, no. Chyba że to byłaby grupa Z, to jeszcze, ale w sumie w zasadzie czemu tam auto się zrespiło, to akurat w każdym razie zjechać do kasyna i zobaczymy, czy cokolwiek zrobił pan host. Przepustki na przykład zrobił. W zasadzie to nikt nie wie, czy zrobił, czy nie zrobił. Poza nim samym. Na pewno on sam też nie wie, czy zrobił. Dobra, zajechaliśmy już tutaj sobie do kasyna i zobaczmy. Mamy przepustki. Na pewno pierwszego poziomu, to jest wystarczająco już dobrze. To już tam walnął. Spoko, ja już tutaj od razu zaczynam działać. Speedrun normalnie, speedrun tactics. Nie zwróciłem uwagi, czy są zrobione dostawy do Gana i nie wiem, czy w ogóle oni tam tutaj idą. Zrobione? Są zrobione. Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że jak są zrobione dostawy do Gana, a jeszcze boty do tego stoją. Także jak jeszcze boty stoją do tego wszystkiego, no to to już starczy. Teraz pozbędziemy się tego, dziękuję. O, wali tam kurde w kamerę full auto. O, zrobił alarm. Dobrze, panie hość. Znaczy gościu. Bardzo dobra decyzja. O, tamten sobie to na przykład wbił samemu potem dzienny utarg. No ja wiem, co się stało, ale mu co się stało. Oj, zaczął nawalać. Z drugiej strony, czy mi się chce to resetować? On sam pewno to zaczął bić kamery, bo nie wie, że nie może. Wiecie, jest jakiś limit, coś. Właśnie, może z drugiej strony tego nie wie, ale musimy być na cicho. Z drugą stronę to jest inaczej. To jest naprawdę inaczej, ale jeżeli chodzi właśnie, no, samo wejście do skarbca, no to już tak. Oni mają takie... Ten koleś już kliknął pomiń, patrzcie, a ja nie mogę kliknąć restartu. Tutaj nie mam takiego przycisku i to się pominęło. Pierdziele. Czasem mnie te napady zwyczajnie dołują na maksa. W sensie to było dobrze, no. Jakby to powiedzieć. No dobrze, dobre było wejście, tylko no ja nie mogłem kliknąć, żeby jeszcze raz zresetować zwyczajnie. Tak to by pewno to siadło, no nie, żeby nie siadło, ale czemu nie mogłem zresetować? Trudno, trzeba poszukać następnego. Widocznie forsa na czaszce nam nie wyjdzie. Może, nie wiem, może trafi się ciche podejście na przykład z obrazami. O, no widzę, że ruchy bardzo szybko się zmieniają. Z forsy na cicho, z forsą na sprytnie.
Z tą różnicą, że to pierwszy raz. Nie no, piękna lokalizacja, tak. Mogę tylko jej pozazdrościć. Nie będzie chciał prowadzić jeszcze. O nie, koleś jest z Polski, dobra, już nie odzywam więcej. Dobra, nie ma to już mnie nie obchodzi, co ma do powiedzenia. Ja prowadzę samochód. Nigdy, ale przenigdy się nie można przed nimi pokazywać, że jest się też z Polski. Będzie zawsze ciekawie wtedy, jak to będzie wyglądało. Wiecie, będzie potrafił jakoś napisać. No to wiadomo, piszę teraz tak prosto, że nawet to oczywiście nie jest gramatycznie pisane, ale no, nie oszukujmy się, idzie się domyśleć, o co mu chodzi. Powoli docieramy sobie do tego kasyna. W zasadzie jazda po torach jeszcze trochę nam zostało i słuchajcie, akcja. Jeszcze kilometr i zaraz tam dotrzemy. Nie wiem, jakiś będzie trzeba wymyślić z tym tytułem, bo będzie tak w kółko pisał na tym czacie. Coś z tym się wymyślimy, nie? Ja wam mówię, coś tu się uda wymyśleć. Że jedno potwierdził niby, że jest nowym, ale nie jest... Żeby być nowym, to wiadomy tego, że... Kurde, prawie. Ładnie to by weszło, ale nie weszło. Tak, jeszcze mówi, że dobra jazda. Dobra jazda właśnie by jakby to fajnie weszło, no chyba, że żartuję, że beznadziejnie mi poszło. Zobaczmy, jak w tym miejscu będzie wyglądała sytuacja. Na pewno nie zrobił tak, nie mamy ścieżek patrolowych, bo nie widzimy botów w ogóle. Gadaj, że boty się musiały zbugować. Dobra, nie przejdziemy już tego na cicho, tak w zasadzie od razu powiem wprost, już to nie jest do przejścia na cicho. Raczej wątpię, że zrobił cokolwiek. Tak powiem wprost, nie ma dla mnie szans, że on w ogóle przeszedł już ten, że przejdziemy ten napad. Bo jak są boty zbugowane na bugstars, że stoją w sensie w miejscu, mamy jeszcze ratunek. Jest jeden ratunek, który no udało mi się raz go zrobić, ale jestem raczej w 100% pewny, że nie zrobił przepustek poziomu drugich. Po prostu zrobił podstawowe przygotowania i na tym się w zasadzie skończyło wszystko. Więc przejście tego na cicho w zasadzie nie będzie już możliwe. Wręcz mówię ci, jestem wręcz tego kompletnie pewny, że na 100% tak to będzie wyglądało. Ale no dobra, no zobaczmy, no. Bo tak to no nie będę co tego przedłużał, no nie ma co, będzie trzeba wyjść, no bo nic nie ugramy, nic nie wymyślimy. Zresztą wiadomo, no kurde, no głupio jest wychodzić, ale naprawdę nic nie zrobimy. Jedźmy na dół i zobaczmy. W ogóle mam szansę, że tak powiem, bo jeszcze można, wiecie, jakoś wtedy spróbować zrobić te kulki, ale jeżeli nie ma szans żadnych, to nie, kompletnie 0 jest procent szans na to, że to się uda, no to nawet nie ma co próbować. Dobra, można by próbować, nie można próbować. Widzicie, w tym miejscu jest panel na czerwono. To nie się nie da. Nawet zobaczcie, jak tutaj podejdę. Patrzcie. O, że i tak jest alarm. Ta gra zaczął walić. No ale tutaj nie damy rady i tak tego przejść na cicho. Był czerwony panel. To była jedyna szansa, żeby jeszcze spróbować przejść to na cicho. Dobra, padliśmy już. Ja od razu już jestem ze skipem, bo w zasadzie nie będę ściemniał. To byłoby tylko przedłużanie nieuniknionego. Może udałoby nam się wyjść w walce, ale walka jest po prostu długa i niepewna. I do tego i tak nie zarobimy z tego miejsca zbyt dużo. Ja jestem po prostu zwyczajnie już za skipem, ale widzę, że on będzie chciał to powtórzyć, a niestety na dwie osoby to... Dobra, no wyjdę i tak przez telefon, bo mówię wprost. No, jest to zwyczajnie bez sensu próbować, bo nic nie ugramy. Staniemy w tym miejscu, już nic nie ugramy. Trzeci napad w takim razie. Szukamy trzeciego napadu. Mówię, to nie jest takie dobre, żeby wychodzić, bo potem wiadomo, jest jakaś negatywna kara się dostaje, potem może być, nie wiem, ban na wyszukiwanie tego. Co ja poradzę? Wiem, jak wygląda zwyczajnie te napady. Ja wiem, że na bugstars jak te boty tak stoją w takim miejscu, my nic nie ugramy, no naprawdę. Nawet nie było żadnej próby do tego, żeby zrobić. Nie wiecie, nie było żadnej szans naprawdę, żeby sobie jakoś z tym poradzić. Kompletnie. Nie mieliśmy żadnych podstaw, żeby nawet próbować do tego. Bo jedyna możliwa droga, jaka ratunku była, żeby przejść to na cicho, no niestety, a mówię, a wyjście w tej strzelaninie byłoby praktycznie niemożliwe. I dobra, dołączyliśmy na jakiś napad, gdzie jest 30 poziom hostem. To obstawia paleto. No ja też obstawiam paleto. Cztery od razu osoby dobiły. Jeden pewno nie dołączy, bo go zwiesiło. Standardowo w zasadzie. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Chyba że ktoś wyjdzie, no i całe lobby się skraszuje i tego kompletnie nie ma. O! Cichy pierwszy raz. W zasadzie to było do spodziewania się, że to będzie. Zobaczmy, co tutaj koleś wybierze. Wiadomo, niestety nie można tutaj zobaczyć tych przygotowań, bo ja nie mogę niestety wejść na inne tablice. Mogę się obrócić tam. Wiecie, bym zobaczył po prostu, co koleś zrobił, ale no nie. Zakupy tutaj widzę, że są robione. Pojazd do zmyłki kupiony. To jeszcze wabik będzie. W zasadzie jak raz o tym mówiłem, bo chyba o tym wspominałem, to rzeczy, jakie tutaj ten koleś chce kupić, czyli pojazd do zmyłki oraz wabik w zasadzie są niepotrzebne, ale jeżeli już ktoś chce robić speedrun czy coś, no to wabik jest najbardziej użyteczną opcją. Ale to mówię, jeżeli ktoś by chciał speedrun tylko sobie robić. O, kupiec niski wybór. Świetny wybór. Gratulacje. Tak mogę powiedzieć. To w ogóle punkt wywozu? Dobre to jest miejsce od paleto, <laughs> powiem. Ale skład wybrany. Proszę, jakie bronie, jakie auta. Będziemy zarobieni. Znaczy nie najdroższy chciałem powiedzieć. Salon. Nawet najdroższy salon się trafił. Ja to obstawiałem paleto. Paleto moje miasto. Dobra, zapraszamy w takim razie. Proszę, wszyscy do wozu. Jedziemy, jedziemy, odjeżdżamy, odjeżdżamy. Kurde, prawie ładnie weszło. Niewiele zabrakło, ale... Dobra, od razu już mu zmienię te wejście. Jak ma normalnie zrobione, no to tutaj da się wejść ten. Dobra, zobaczmy, czy tutaj zrobił dostawy Dugana. Wiecie, jest szansa, że no nie zrobił. Skoro nie zrobił, też może być dobrze. Zrobił? Nie zrobił, dobrze. Jak mamy tak, no to jest dobrze. Jak tu wygląda sytuacja. Boty widzę, że stoją. Także nawet lepiej. Ja tutaj wam ładnie to pokażę, jak to wygląda. W zasadzie to wiele się nie różni, żeby powiedzieć wam wprost, jakby boty chodziły. Bo sytuacja na przykład... Już zaalarmowali ją.
Ochrona jest zaalarmowana. To trudno, no to nie pokażę, jak dojść do skarbca na taką zbugowaną ochroną. Pięknie. Dobra robota. Start, to da się przejść. No właśnie, jeżeli chodzi o ciche podejście, plusem cichego podejścia jest to, że nawet boty w tajnie są do pokonania. Ja tutaj do mnie potrafią zejść. Ciekawe, czy w ogóle zejdą, czy serio restart robią, czy co chcą zrobić. Dobra, chyba tam padł koleś. Zobaczymy generalnie. Jak nic nie będą robić, to ja wam to pokażę, jak to przejść. Bo zrobił najważniejszą rzecz, przepustki. Więcej nie potrzeba. Przepustki na cichym podejściu to jest obowiązek. Nie dodatek. Obowiązek. Ja tam oczywiście jeszcze raz chcę zrobić. Koleś już chce pominąć. Sorry. Nie wiem, jakby jak on nic nie będzie robił, to ja to z chęcią wykieruję do samego skarbca, bo to jest, mówię, to jest żaden problem. Przynajmniej mówię, dla mnie, bo ja wiem co tu, wiem jak to ugrać. Jak będą oni ze mną nawet chodzić, to wystarczy. Nawet lepiej. Wy się tutaj po prostu pobawcie, róbcie co tam chcecie, a ja tam po prostu ugram. I proszę, już jesteśmy przy skarbcu. Proste to było, proste. Nawet z dostawami Dugana. Tak to generalnie wygląda. Teraz tylko tutaj muszę do nas przejść. Bardzo proste, to jest praktycznie speedrun. Podejście speedrun, tak mógłbym. Dzielić się na kamerze. Jak to jest w ogóle możliwe, żeby zostać zobaczonym na kamerze? Proste powiedzieć. Nie muszą się naprawdę postarać ludzie, żeby zostać zobaczonym na tej kamerze. Zwłaszcza, że jeszcze na tym kasynie, żeby się widzieć w kamerze, to trochę to trwa. Nie pamiętam dokładnie ile, czy z 5 minut? Znaczy, co ja też mówię, 5 minut. 5 sekund, czy ile? Ale w zasadzie to i tak jest do skipu, bo nie ma co tak w zasadzie tu walczyć. Nie ma co się dziwić, no kurde, alarm jest, no to tak to będzie wyglądało. Chociaż da się to jeszcze lepiej zrobić, jeszcze jest lepsza wersja, żeby to ugrać. Bo w zasadzie jak boty by się nie zbugowały, normalnie by chodziły. To jest jeszcze druga wersja, którą też od razu tutaj w sumie mogę pokazać. Tak to będzie możliwe. Nawet do tego samemu, żeby to ugrać. To jest że chyba najistotniejsze tutaj. Żeby samemu to ugrać. Jak mówię, to jest taki speedrun, pyk, pyk. Ty, nie trafiłem w gościa. Dobra, no ale normalnie gdyby się nie zbugowało, to jeszcze trzeba tych ściągnąć. Jak widzicie, da się, da się. Alarmu. No i dobra, jest w zasadzie ugrane. Jeszcze tego można ściągnąć na dodatek. Od razu biegnę do tego gościa. Próbuję obrócić. Palimy kartę. Pyk. O, mamy alarm. Cóż, jakby to powiedzieć. No, to jest słuszna uwaga od tego gościa, ale druga rzecz, mógł zauważyć, że skoro my go nie uderzyliśmy, to był jakiś powód. Ja chcę to powtarzać po raz trzeci.
Szczerze, żeby powiedzieć, mi się nie chce. Prawda. Nie ma skarbca, uciekamy stąd zwyczajnie. Ja chcę uciec stąd. Prawda. O, pominęliśmy. Idealnie. Ja już nie chcę. Prawda, byłyby tu szanse, ale nie, ja mam dość. Trzy napady, powiem tak. Nic z nich nie chciało wyjść. Kompletnie. Także ja już podziękuję sobie na dziś. Dziękuję za dobrą zabawę czy coś, ale no ja robię pas. Właśnie, ja robię pas. Dobra. W każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.